Cześć, tu Taoczin. I jesteśmy sobie w Binding of Isaac. I tak, ogólnie jeszcze nigdy nie doszedłem do matki. I jak już tak jestem bardzo, bardzo blisko, to chciałem się z wami podzielić tą wiekopomną chwilą. Więc to jest właśnie chyba ostatni boss przed matką. Jeny, co to jest? Pierwszy raz, raz coś takiego na oczy widzę. What the fuck? Dobra, jedziemy. Rozwalić to najpierw. Dobrze, teraz mam... No chodź tu. Jaki jebany, zaraz mi się tarcza skończy. Świetnie. Co tak miało być? Masz. No. O. Dobra. Masz, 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 masz. Yeah. O, jeszcze jakieś coś. Range up. Naprawdę. Ogólnie patrzcie. To jest chyba mój... Nie, to jest chyba damage, a to jest szybkość ataku? Czy to jest szybkość ataku, to jest damage? W każdym razie dużo tego mam. Widzicie te itemy? Dobra. Nie no, nie chcę umierać. Wejdziemy sobie teraz tutaj i zobaczymy, co się stanie. Nie pokazuję już na ostatniego bossa, nie, nie byłem tam jeszcze. A, to jeszcze trzeba przejść, tak? Oh, come on. Nie, waginy. Waginy są głupie.
Okej. Random tears. Spoko. Naprawdę wszystko mi pospadało? Naprawdę? Czy to wtedy był jakiś... <laughs> Nie czaję tego. Hmm. Dobra, nie będziemy kombinować. To samo. O, co come on? Co to za potwory? Nie. Znowu oni? Dobra. Nie, tylko nie muchy. Co to jest? No nie, znowu. Tam serduszko. Dobra. Po prostu tak ich pozabiję. Au. No tak, i z jednym serduszkiem mam iść do matki. <sighs> Dobra, może zanim tam pójdę, zważywszy, że to już będzie moje ostatnie wejście gdziekolwiek. O, ściągnęło się do mnie. Fajnie. Męskie przyciąganie.
To sobie rozwalimy to. I sprawdzimy, co tu jest. Hajs. Straciłem klucz, żeby otworzyć... Fuck. I tak by mi to dużo nie dało, że mam ten jeden klucz. Jeden nie straszcie mnie. Dobra. Teraz kozie śmierć. Już nie będziemy kombinować. Jak jej nie zabiję, to chociaż ją zobaczę. Versus mom. What? To jest to? O co, come on? Ta gra jest powalona. Tak trochę ci nie pykło. O stary. Czy stara? Co come on?
Isaac was cornered. His mother, fueled with the desire to serve her God, was bearing down on Isaac. I will do as I'm told, my lord. I love you above all else, Isaac's mother repeated to herself. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. And just like that, it was over.
Lol X D.
Naprawdę? Naprawdę wygrałem grę. Nie wierzę w to. Znaczy podobno nie, ale... Ale fajnie. No fajnie. Pół serduszka mi zostało tam na koniec, nie? Fucking. Monstrosity? Fajnie. And Isaac. Haha. Jaki ładny obrazek. Co tam ciekawego? Chyba nic. Stats. Secret Founds. Dlaczego jest mam kill zero? Przecież zabiłem ją. No przecież leży, a ja tu jestem, no. Coś doszło ciekawego? A. No przecież zabiłem mamę.
Isaac was cornered.
Dobra, już to widzieliśmy. Okej, więc to i tak w sumie tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Więc do zobaczenia w następnym z Binding of Isaac. Fajnie, że ten, że, że mi się udało akurat zabić tą mamę, jak wystartowałem to. W sumie nigdy tak daleko nie zaszedłem. No dobra, pewnie da się tu jeszcze coś odkryć. Nie musicie mi w sumie pisać, ale możecie w komentarzach. No i to by było na tyle. Na razie. Cześć.